Better Every Day to strategiczny program dla firmy Fresh Logistics Polska. Jeśli mówimy o Lean, to mówimy tak naprawdę o eliminowaniu marnotrawstw oraz o zaangażowaniu wszystkich pracowników w organizacji.
Wyłapujemy, rozwiązujemy problemy, zgłaszamy je na tablicy, staramy się znaleźć rozwiązania. Za każdą analizą idzie malutka cegiełka w usprawnianiu procesu, malutki jakiś element, który poprawiamy dalej.
Program Better Every Day jest dla mnie transformacją, która zmieniła kulturę organizacyjną.
Zmniejszyły się te silosy, które były wcześniej i nie ma czegoś takiego, że jak pójdę do innego działu, nie uzyskam tej pomocy albo ktoś ze mną nie rozwiąże problemu. Na chwilę obecną działamy razem, bo o to chodzi w tym wszystkim.
Zaczęliśmy patrzeć na proces jako na całość.
Czas oczekiwania na załadunki znacznie się zmniejszył.
Auto zostaje podstawione i załadowane i wyjeżdżamy o konkretnej godzinie, czyli jak zaplanował nam dyspozytor. Mogę zarządzić sobie czasem pracy, mogę spędzić czas z rodziną, to jest naprawdę duża zmiana.
Każdy do tej pory pracownik wykonywał swoją pracę po swojemu. Uczymy przede wszystkim pracowników wszystkich postępowania identycznie.
I to, i to widać, tą współpracę widać na co dzień i ta współpraca przynosi super efekty. Więc to, że te procesy się dzieją, y, pozwala Wam być absolutnie wiarygodnym i pewnym partnerem dla nas i zapewne dla wszystkich Waszych klientów. Fokus na y, jakość, fokus na sam proces, który pozwala nam stawiać czoła nowym wyzwaniom, jest niesamowity i przynosi bardzo dobre rezultaty.
Każdy z pracowników wie, w jaki sposób pracować, że może podnosić rękę, jeżeli coś dla niego nie jest jasne, zrozumiałe.
Przez to pracownicy czują się częścią organizacji i też to w dużej mierze wpływa na ich zaangażowanie.
Jak porównam sobie sytuację sprzed pięciu czy dziesięciu lat, to dzisiaj na pewno jesteśmy w innym miejscu. Jesteście znani na rynku, jesteście bardzo dobrze postrzegani. Myślę, że dużo lepiej niż kilka lat temu.
Każdy zespół na każdym etapie stara się rozwiązać problemy i wyeliminować marnotrawstwa. Jak robi to z wielkim zapałem i zaangażowaniem, powoduje uśmiech na mojej twarzy.
Wiecie co? Tak pracujemy wszędzie. Zapraszamy Was do Gemba i Better Every Day.